3 na 3, moi drodzy. Ja i dwóch widzów. Knights Templar, Francja i Lancaster na Sushi, Francję i Anglię. Oczywiście, jeżeli ktoś ogląda na powtórkę na YouTubie, zostawcie lajka. Jeżeli ktoś ogląda na żywo na Twitchu, no to ciśniemy dalej, wiecie, o co chodzi, panowie. Ja idę tutaj tylko only cavalry, nie? Idę tylko pod kawalerię. Na początku idę kawalerię tą francuską, później biorę tą polską kawalerię, jedziemy w szlachtę i tak to będzie wyglądać. W razie czego. Szkoda, że ja nie mam wody, nie? Ale zazdroszczę wodę dla ziomka. Bo te doki są OP, ja już bym na twoim miejscu stawiał doki, stary. Ten, kto gra na dole Francją, Francuz, to se stawiaj doki, mówię ci, bo stary, no i ten mi przyszedł jeszcze ukraść owce moje, stary. Patrz, ja specjalnie poszedłem agresywnie skautować, żeby sobie zostawić tamten rejon na koniec wyskautowania i przyszedł mój widz i mi ukradł owce, nie? Masno, nie? Dobra, Kubuś, ty jesteś chyba... Czekaj. Kubuś, ty masz wodę? To wezmę tam jednego villagersa, wyślę, żeby mi dog zbudował, bo też bym się przypiął do wody. <laughs> Nie ukrywam. Też bym przyjął troszkę wody, wiesz co chodzi, mordo. Pić mi się chce.
Parats for labura.
Po prostu mi się pić chce, nie?
Qued me? Qued labour?
Mój jeden villager idzie pół mapy.
Prendo. Si.
Nie no, pójdę tu na dole, bo nie, bo on mnie też zabije pierwszy. Dobra, to ja... Port. Dawaj 150 drewna. Dobra, dawaj.
Cos'è serà massonata?
Dobra, będzie git, panowie. Będzie chyba okej, nie? Będzie chyba w porządku, moi drodzy. Chyba będzie w porządku. No cóż, nie wiem, tu się na 3 na 3 to się raszuje chyba trzeciomerek głównie.
Qued labour? Escolte bene. Parat por venir. Retorno con Vandesqued. Vado laburar.
Zobaczymy. Nic tu nie ma dziwne.
Felicet Beat. Si sommes.
75 drewna potrzebuję.
Qued me?
On handluje, on będzie handlował ten typ.
Parat por labura.
To będzie problem.
Mandes qued? Qued me? Yoma sono la co. Ecce mandement. Me plect.
Czekaj, bo mnie nie stać na statki transportowe, na łodzie rybackie. Niestety nie przewidziałem mojego fantastycznego builda, wiesz co chodzi, w którym nie wiem co robić.
Parat por venir.
Jest pierwsza łódź rybacka, no way. On chyba powinien zbierać, nie? Te ławice ryb. Coś takiego. A ta łódź rybacka, ona będzie sama leciała do zbieractwa, czy nie? Ja pytam z czystej ciekawości. On handluje, nie? Trzeba uważać. Czy ta łódź rybacka, ona sama popłynie i będzie wiedzieć, co robić, czy raczej nie? Ta? Ona sama pływa, czyli ją wystarczy tylko kolejkować. Poczekaj, aż zobaczę. Pusznęłem. Wiesz, o co chodzi? I co, wypłynęła to moja łódka? Wypłynęła. Nie, ona jest śpiąca. Aha. Dobra.
Labour Speranz.
Teraz do drewna na maksa. Ty, on tutaj ma izbę handlową. Ja stąd nie mogę wyjechać. On sobie wyjechał nieźle. Dajesz to na ławicę i zbiera cię automatycznie. Do skończenia się. Aha. No dobra. Że ja potrzebuję od cholery drewna. Ojć. Dobra, ja już prawie jestem w drodze do trzeciej, do czwartej ery. Więc git. Prawym na rybę. No dałem tutaj niby zbierać ma. Zobaczymy. Ty, on mi, <laughs> jego statek handlowy mi rybę zostawił. <laughs> Co jest? Dobra, ja spamuję te statki handlowe do ryb, bo to widać, to jest giga OP.
Caval parat.
Muszę stąd wyjechać, już niestety owiec nie ma i teraz muszę szybko na farmy przejść i będzie git.
Qued labour?
Mi się tech przydał już. Uuu. Niebieski cave już robi. Aha, jak cave? Ja nie widzę kolorów. To nie wiem, jak to włączyć, żeby były kolory w ogóle. Jakieś normalne.
Que faut-il donc besoigner? Lors batige s'estue.
Kawalerię, aha.
Couréour, preste por despa.
Dobra, to trzeba uważać, moi drodzy. Trzeba się pilnować.
Em besoigne. Ça espelle Manuel. O me faut trahir?
Kurde, ile tu trzeba drewna mieć. To będzie chyba git. Jedzenia mam od cholery, nie? Niebieski jest zaraz pod Kubusiem. Oho, leci kawalerią prosto na mnie typek.
Quand va-t-il demeurer? Oyez, tous le monde.
A ja się skupiłem na robieniu łodzi. Jakoś to przetrwam, panowie, jakoś to przetrwam, spokojnie, nie?
Bayet moué besoin. Avertance Oyez les
Jakoś to przetrwamy. Ale, u Jezus, jak ja mam to przetrwać, jak ja nie mam teraz... Dobra. Dajemy full do drewna.
Advertens, allons, satrestus. Oil, mestier de moi, o me faut trai. Que faut-il donc besoigner?
Dobra, ja teraz robię transition na drewno, bo ja nie jestem w stanie już, chłopie... Ja muszę przechodzić na farmę, nie? To jest problem.
Longtemps va-t-il demeurer? Que faut-il donc besoigner?
Okej. Zobaczymy, no tech. Domy buduj, spokojnie.
Oil, mestier des mouets.
Ja muszę farmy robić. To będzie problem.
O me faut trai. Besoigner à faire?
Que faut-il donc besoigner? Bayet moué besoin. Bastir.
Oyez les ordonnances.
Bonne besoigne et fect.
Muszę kamień zbierać.
Manuel.
Et je fais.
Oil, mestier des mouets.
Potrzebuję na twierdzę. Atakuję cię. To w ciebie wjechał, w Kubusia. Ty, trzeba zacząć robić jednostki, to żarty żartami. Trzeba zacząć się zbroić.
Besoin à faire?
Tylko że ja potrzebuję drewna jak cholera, nie? Bo stary, poszedłem tak w spam tych łodzi do robienia jedzonka, że hit. Dobra, już nie robię tych łodzi, tyle mi wystarczy. Mam bardzo dużo jedzenia, nie? Ja mogę zaraz age'ować do tego. Ja mogę za chwilę dosłownie age'ować na szlachtę i później przyjadę, będę jeździł szlachtą. Kubuś, uciekaj! Uciekaj, wejdź sobie do TC i strzelaj. Ja zrobię, ja mówię ci, zage'uję do szlachty i będzie git. Może nie mam jak ci podesłać pomocy. Cholera jasna. Czekaj.
Que faut-il donc besoigner?
Ja już zacznę robić stajnię, żeby w razie czego zacząć napierdzielać.
Bayetz moi besoigner. En besoigne.
I zacznę robić kuźnię, nie?
Los batige s'estui.
Wytrzymasz, Kubuś? Wytrzymasz. Wracaj do zbierania już. Ja zaraz zrobię kawalerię też, spokojnie. Zrobimy to. Zrobimy comeback, panowie. Będzie dobrze, nie? Ja zaraz age'uję do kolejnej ery i będę miał szlachtę. Stary. To już będzie hit.
Bonne besogne je fecte.
Patrz, 100 złota dosłownie.
Oyez, tout le monde, que faut-il donc?
Aj, moi nie chodzą oddawać.
Voyez moi besoin.
W tym jest problem, nie? Dobra, panowie, ja mam czwartą erę i robię szlachtę.
Veillez bien.
Okej, GG.
Besoin vives exploitières.
Besoin ici, comme volets.
Zaraz tą szlachtą będę jeździł po całej mapie, nie? Kogo byśmy zaatakowali pierwszego? Ja się zastanawiam. W kogo byśmy uderzyli pierwszego? W tego na dole chyba pod Kubusiem. Bo on jest najbardziej agresywny. Spokojnie. Ja zaraz będę samą szlachtę spamował. Nie mam gdzie chodzić, bo tu jest jedna sacred site. A mi tam wysyłają cały czas typów, nie?
Besoin à faire.
On me faut oil, mestière de moi.
Jak macie już możliwość, macie dużo drewna, to już powoli sobie przechodźcie na farmy.
Manouer assouvi. Oyez, tout le monde.
Bien oyez. Bonne besoin. Tous écoute les ordonnances. Somme la quintaine de leur trait.
Widzisz, kawaleria ciężka szlachty. Zaraz zrobię szlachtę. Będę teraz spamował szlachtę, spokojnie.
J'attends ma besogne prochaine.
Qu'attendez-vous de moi? Oyez tous, voici les commandements.
Ale ta szlachta się długo produkuje, ja pierdzielę.
Avez-vous votre plaisir est un de repos pour les hardis? Un hostel à bas. J'attends ma besogne prochaine. Je prends. J'attends vos advises.
Bouillonne, Donetsk, commandement.
Advertence, voici les commandements.
Ty, mam szlachtę polską. Jest szlachta polska.
Présuito y serait. Ce sera moult bien assouvi, verrez. Trestouze écoute les ordonnances.
Spoko, niech mi zabija tych. Ja sobie zaraz to pogadam.
Une œuvre bien assouvie.
Ale szlachta jest bardzo droga, giga droga jest szlachta.
Assez suis fier de mon œuvre.
Muszę trochę więcej złota mieć.
Advertence, voici les commandements. À vos ordres suis.
Nous avons un port. Allez, oyez tous. Voici.
Reste tous, écoute les ordonnances.
Je pars chasser bien, Trestos avec moi.
Atakują nam doki.
Allons, sans atermoyer. Si fait, j'incontinent.
Wiem, wiem, wiem.
Nous attendons vos commandements. Oyez tous, votre plaisir est ordonnance. Advertance, si fais-je incontinent. Je prends cure de ce manoir.
Spalił mi doki, nie? No to tu mamy problem, panowie.
Le champ voué vers la victoire, mes seigneurs.
On ma dużo kawalerii, dobra. To jest koniec żartów.
Point de j'attends ma besogne couchée.
Advertance, voici les commandements.
O Boże, ja potrzebuję tyle złota, że to jest hit.
Restous, à vos ordres suis.
Avez-vous commandement pour moi?
Un hostel à Bastille.
Kurde, 400 złota. Dobra, ja dopiero robię oddział kawalerii, nie?
J'ai bonne maîtrise de ce cas.
Assez suis fier de mon œuvre.
Kurczę.
Le champ chevalier, on voit pour la gloire.
Odciął nas od łowienia, nie? Ten ziutek.
Avez-vous commandement pour moi?
On ich dużo nie ma, tej kawalerii. Mi się wydaje, że jak ja to zwerbuję, to ja bym go dupnął tym.
J'attends vos advises. Trestouze écoute les ordonnances.
Oyez tous, oui, reste tous, écoute les ordonnances.
Ty, ta szlachta ich potnie. Przecież. To jest najbardziej OP jednostka w grze, chłopie.
J'attends ma besoin. Advertance.
Juste est notre cause.
Widzisz? Mamy wieśniaka.
Advertant. Bien. Restez avec moi.
Advertence. Voici les commandements.
Mam go.
Nous actons envoués vers la victoire, mes seigneurs.
Zbierajcie relikty, to daje pasywne złoto. Co nie? Kubuś, ty, on Kubusia podbijają. O kurde, ty, Gramful, rekrutuj, spam już łuczników. Kubusia podbijają. Ja padam, no ja już rekrutuję jednostki, stary. Ja już rekrutuję jednostki, poczekaj chwilę. Wytrzymaj. Ja już jadę. Jadę. Ratuj villagerów, ratuj villagerów, odbudujesz się, nie?
Tout suit à votre plaisir. Or donc m'incline à votre plaisir. Obéir, tout suit à votre plaisir.
Spoko, jadę już ci pomóc. Jedzie moja kawaleria. Czemu 10 tu? A. Jadę, jadę, jadę. Jedzie szlachta, ale on ma, chłopie, 17 tych. Gramful, musisz zrekrutować jednostki, bo będzie lipa.
Oyez tout. Allons sans atermoyer. J'attends vos advices. Je prends cure de ce manoir.
Oj, moi ludzie sobie jednak nie poradzili. Mieli być giga OP, ale nie byli jednak. Pójście w samą kawalerię było debilne. Dobra, to pójście w samą kawalerię było idiotyczne, panowie. Trzeba robić jakiś comeback.
Advertant, nous avons un
Ja upadam? Nie upadaj, Kubuś, poczekaj.
Bien, bien. Avez-vous commandement pour moi? J'attends ma besogne prochaine.
Qu'attendez-vous de moi?
Poczekaj, spokojnie.
Hostel à Bastille.
Będzie comeback Izrael, nie?
Guidera mon air.
Spokojnie, Gramful już jedzie, ja już zaczynam robić jednostki. Zaraz, zaraz, uciekaj villagerami koło mnie i nimi wrócisz na to miejsce, zobaczysz. Skombakujemy to.
Or ça.
Czekaj, ja zrobię lepsze kusze, nie?
Bien vous plaît cet achèvement?
Nie, lepsze kusze pod D.
Assez, suis fier de mon œuvre. Or.
Oyez tous, voici les commandements.
Bien fait.
Spoko, ja już też werbuję armię. Zaraz mu zrobimy comeback. Wybijemy go i odbudujesz wszystko, spokojnie. My wszystkie obiekty zniszczy. No co ty? Zaraz zrobimy comeback, don't worry, be happy, nie?
Reste tous, écoute les ordonnances.
J'attends ma besogne prochaine.
J'attends vos adieux.
Reste
Moult me plaît de fouiller en vos mines.
Dobra, mi się jednostki teleportują, ja nie wiem, co się dzieje, chłopie. Dobra. Kubuś, wracaj villagerami. Wracaj villagerami, odbuduj sobie te. Wiesz, co chodzi? Odbuduj sobie te. Kurde, atakują go. Ja pierdzielę, ale nas ograli. Za długo się rozwijałem. Wololo? A to jego wololo. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Dobra, chyba przegraliśmy, panowie. Przeorali nas. Ja zostałem ostatni. Chyba nas przeorali, panowie. Tak to jest, jak się nie robi, widzicie? Tak to jest, jak się nie robi jednostek, tylko się spamuje, nie? Tak jak ja. Ja nie mam nawet jedzenia już. Ja pierdzielę.
Avez-vous commandement pour moi? Je prends cure de ce manoir.
Qu'attendez-vous de moi?
Advert, nous avons un port. Allez. Un hostel à bastir. Bien, bien. Oyez tous. Voici. Allons sans atermoyer.
Dam radę tam dojechać do ciebie, Granfull? Chyba nie za bardzo, co? Ja już jestem dead. Nie, no nie możemy być dead. Będzie comeback, spokojnie. Wrócimy do tego, panowie, wiecie, o co chodzi? Będzie comeback. Gwarantuję wam. Dobra, weźmy to zdisbanduj już, bo to jest hit. Kubuś jeszcze walczy! Kubuś jeszcze walczy. Boże, nie dobiegnę chyba. Za mało jedzenia mam. Moi ludzie dopiero biegną do ciebie, Granfull. Nie uciekniesz tymi villagerami, nie? Chłopci villagerów układnie tym wololo, chłopie.
Nos arbalètes sont arbalétriers, hein. Juste est notre compte, chevalier. Arbalétrier, ne restez pas assistant.
Boże, oni włóczników spamowali, co jest?
Suivez le courroie, arbalétrier. J'aille et j'obtempère. Je fais votre commandement. J'y pourvois. Allons, arbalétrier, avant. Arbalétrier, criez. Arbalétrier, ne restez pas assistant. Arbalétrier, criez bas. Je ne les manquerai ni. Nos carrels sont... Arbalétrier, soyez la pointe cesse de...
Mogliśmy łuczników spamować, kurka wodna.
Arbalétrier, criez bas. Où voulez criez-leur, arbalétrier.
Jakie to są jakieś noby totalne.
Arbalétrier, et pourvoyez tout à tir. Frayez-leur une bonne. Arbalétrier avant et fait. Avisez votre capitaine et frayez. Avant! Le champ nous attend. Soudain. Avant! Paix, compagnon. Avant, un saint l'arrière-garde. Un saint soit-il fait. Nous allons qui même aille après moi. Je quitte Paix, soudain. Avant, un saint l'arrière-garde.
Ty, Kubuś robi comeback? Ty, Kubuś robi comeback, robi villagerów. Oni się nie spodziewają, że Kubuś robi comeback. Wygramy z nimi. Oni się nie spodziewają, że Kubuś robi villagerów. Że jest na tyle chory psychicznie, że jeszcze gra w tą grę. Po takim wpierdzielu, nie? Spokojnie. Tylko ja nie wiem, gdzie ja mam wysyłać jednostki. Do Gramfula? Czy gdzie? Bo ja nie wiem, gdzie tu wysyłać jednostki. Do ciebie Gramful, czy gdzie ja mam wysyłać ludzi?
Aille après moi. Je vous obéis. Nous allons. Prêt suis pour vous. Reste bien, bien, je le vais faire.
Kurczę, mi tylko jedyne, czego mi brakuje, to jest jedzenie, stary. Nic więcej.
J'obéirai. Prestes sont vos moines, si tel est votre bon plaisir.
Możliwe, że się przegrupują za murem i poleci szturm? No albo te ziutki we mnie wjadą, zaraz zobaczymy. Spokojnie, poczekaj, poczekaj, gdzie ja mam villagerów?
Oyez tous.
Tu?
Advertence. Oyez.
Oyez tous.
Advertence. Bien. Restez tous avec moi.
Avez-vous commandement pour moi?
Gdzieś mi złoto się wyparowało. O Jezusie.
Restez et
Reste tous, écoute les ordonnances. Allons, sans atermoyer.
To wiesz co, ja będę zbierał armię u ciebie, Gramful, w takim bądź układzie. Ja będę zbierał armię u ciebie. Ja teraz przechodzę na full eco jedzenie, nie? Mi się wydaje, że ich zrobimy. Jakieś takie dziwne mam wrażenie. Czekaj, gdzie to jest to? 1000 złota potrzebuję.
L'ennemi nous court sus. Oyez tous, voici les commandements. Restez tous.
On armatami wali we mnie.
Advertin bien. Restez tous avec moi. Nous avons un port, allez.
Ty, to ja nie wiem czy... Aha, on kontruje teraz. On teraz wali mi w twierdzę, nie? On się przegrupował po prostu, ten typ. Ja pierdzielę. Kurde. Za dużo ich, za dużo ich. Za dużo ich, o wiele ich za dużo, nie? Ale to są jakieś nowe, chłopie. Serio. Jakby ja bym miał technologię i bym... Wiesz. Co oni robią? Oni łuczników spamują w głowie. XD. Ja już mam z tych kusz karabiny maszynowe, ale no nie wygramy z nimi, no. Kurde, było blisko, ale z nimi nie wygramy, panowie. Dobra, GG. Napiszę im GG. Może ja poddaję, nie? GG. Czemu wstrzymałeś grę? Po prostu już poddajmy, no. Więcej ich jest. Wiesz, o co chodzi? Po prostu jest ich więcej. Co tu dużo mówić. Ale wiem, co robię na drugim razem. Na drugim razem ja zauważyłem, że tu 3 na 3 to się nie opłaca w ogóle kusz robić. Kuszników. Tu się spamuje łuczników w głowie. I mój błąd był, że ja pod kawalerię poszedłem, nie? Tak naprawdę. Mój błąd to było, że ja poszedłem pod kawalerię, nie?